Witam serdecznie. Dzisiaj chciałem z Wami porozmawiać na temat trzech cech kobiety dysfunkcyjnej. Powinieneś o tym wiedzieć, bo jeśli nie rozumiesz tych prostych prawideł, no to czeka Cię trudny, a czasami nawet toksyczny związek, który wypali Cię emocjonalnie, uczuciowo. Dlatego po prostu czasem lepiej uważać. Pierwszy taki sygnał to są huśtawki nastrojów kobiety. Załóżmy, że spotkałeś się z dziewczyną, no i tam było miło, a potem jej na SMS-a nie odpisujesz przez godzinę i nagle dostajesz takiego SMS-a, gdzie ona się obraża albo ci pisze, no już przestałeś na mnie zwracać uwagę, co robisz, widzę, że już piszę do ciebie z takim dąsem, chyba nie jesteś zainteresowany. No, w tej sytuacji widać, że kobieta bardzo na serio odbiera to, że ty nie odpisujesz. To jeszcze nie musi być taki sygnał, że ona jest od razu toksyczna, ale wiesz, jeśli kobieta obraża się o byle co, przykładowo kiedy z nią rozmawiasz, narzeka, że nie miałeś dla niej ostatnio czasu, czy że po prostu za mało do niej piszesz, bardzo łatwo dojść do wniosku, że ma niską samoocenę, a to wszystko przekłada się na dużo większe problemy w relacji, niż ci się wydaje, bo jeśli ty będziesz właśnie manipulowany tym, że jesteś dla niej niewystarczający, że jej nie doceniasz, ona tak naprawdę często pójdzie o krok dalej i będzie w tobie budować poczucie winy, że się nie starasz, a ty będziesz się starał, będziesz się angażował, tylko nie będziesz w tym wszystkim widział swojego interesu. Dlatego niektórzy faceci, którzy wchodzą w tego typu relacje, często budują sobie związki bez sensu. Łapią się na tym, że poczuli się winni poprzez tego typu technikę dziewczyny, która do ciebie mówi, że nie pisałeś do niej, że zapomniałeś już o niej. Zaczynasz do niej więcej pisać, czujesz się winny tej sytuacji, natomiast po pewnym czasie ty już nawet nie zauważasz, że zgadzasz się na każdą tutaj decyzję kobiety, na każde jej skinienie czy sugestię, bo oczywiście jesteś do tego przyzwyczajony. Poza tym, jeśli przykładowo powiedziałeś kobiecie, nie mogłem rozmawiać, byłem w pracy, ona płacze i stwarza z tego wszystkiego histerię, to już mnie nie kochasz, to pewnie z kimś tam rozmawiasz, no to <laughs> jeśli widzisz po niej tak duże, silne, negatywne emocje, to jednoznacznie można stwierdzić, że ona cię tutaj próbuje zmanipulować, ale też właśnie może być dysfunkcyjna, toksyczna, z uwagi na to takie niestabilne zachowanie. Drugi przykład polega na tym, że często kobieta może się z tobą spotykać, pokazać tą wersję demo, możesz z nią miło spędzać czas, a za chwilę jakby ta sama kobieta uśmiechnięta, pozytywna kobietka zamienia się w dziewczynę, która krzyczy, wydziera się albo znowu płacze i próbuje tak naprawdę wymusić na tobie tego typu szantażem jakieś działania, zachowania. W tej sytuacji nigdy nie będziesz szczęśliwy, bo bardzo szybko zauważysz, że ty postępujesz wbrew sobie i boisz się tych kłótni, boisz się problemów związanych z komunikacją, tym, że ją stracisz i znowu jako ofiara tej sytuacji znowu poczuwasz się do winy, że to jest wszystko przez ciebie, więc próbujesz być lepszy, bardziej miły, kochany wobec niezdrowego zachowania dziewczyny. To się zawsze musi skończyć toksycznym związkiem i niestety faceci, którzy mają twarde serce, na ogół więcej zyskują u kobiet niż faceci, którzy mają zbyt miękkie serce i chcą się ciągle dogadać, porozumieć, skonsultować. W wielu przypadkach to prowadzi właśnie też do toksycznej relacji. Tego typu huśtawki nastrojów mogą wyglądać w przeróżny sposób. Z jednej strony kobieta może na ciebie krzyknąć, z drugiej strony może się rozpłakać, obrazić. Znane mi są przypadki, gdzie mężczyzna powiedział: ja już się nie chcę z tobą spotykać, a kobieta wpadła w histerię, zaczęła płakać, rzucać książkami, tabletami i tak dalej. No i on po prostu zmiękł, stwierdził, że faktycznie wyrządził jej krzywdę jakąś i teraz stwierdził, że on się musi poświęcić dla tej kobiety. Tylko pytanie, czy ty masz się altruistycznie poświęcać dla dobra kobiety, czy nie jest ważniejsze, żebyś ty żył dla siebie i dla swoich tutaj egoistycznych celów. Moim zdaniem to jest o wiele bardziej prawdziwe i korzystne dla ciebie, ale powinieneś sam z tego wnioski wyciągnąć. Kolejny sygnał kobiety toksycznej. Jeśli twoja dziewczyna, którą poznałeś, utrzymuje kontakty z byłymi facetami, pisze do nich, na ogół już to zwiastuje problemy. Ja już nie mówię o sytuacjach, gdzie ona wysyła jakieś tam nagie zdjęcia, czy po prostu flirtuje, wysyła uśmieszki, żartuje sobie z tymi facetami, bo widać wtedy ten flirt i to też jest oczywiste, ale czasami po prostu ona może pisać z kolegą, wydaje ci się, że to jest jakiś tam znajomy, a po pewnym czasie się dowiadujesz, że oni razem spali. Że tak naprawdę w wielu przypadkach razem trafiali po imprezie do łóżka, czy tam byli ze sobą 3 miesiące i w tej sytuacji, kiedy ta granica jest przekroczona, oczywiście kobieta też może bardzo łatwo posunąć się do tego, że spotka się z tym kolegą, pójdzie z nim do łóżka, a ty będziesz ofiarą tej sytuacji. Ja mam taką jedną zasadę, którą polecam zawsze stosować. Nie spotykaj się z kobietami, które mają zbyt wielu kolegów, znajomych, bo na ogół to się zawsze kończy tak samo. <laughs> Zbyt dużo doświadczenia z facetami może zwiastować poważne problemy, tym bardziej jeśli wśród tych facetów są jej byli, no to to już jest często sygnał bardzo narcystyczny, bo kobieta, która kolekcjonuje sobie byłych jako kolegów, przyjaciół, na ogół bawi się ich atencją i próbuje w ten sposób podwyższać sobie samoocenę. I takich kobiet naprawdę warto unikać.
Zwróć uwagę też na to, w jaki sposób kobieta opisuje emocje. Czy jeśli ona o czymś opowiada, to widać po niej wrażliwość emocjonalną. Chodzi mi o to, czy jak opisuje swoje relacje z poprzednim facetem, czy jest taka chłodna, wyrachowana. Często jak widzisz taką postawę, gdzie kobieta mówi niby o traumatycznej sytuacji w życiu, gdzie jej zmarł ojciec i widzisz po niej taką chłodną postawę, jakby to opowiadała, wiesz, o tym, że była wczoraj w kinie, czy na kawie z koleżanką, to też można wyczuć, że ona nie jest wrażliwa emocjonalnie, tylko jest chłodna, bezwzględna i będzie chciała zawsze dopiąć swego. To jest też ważna sugestia, na którą często nie zwracacie uwagi. Jeśli kobieta zbyt bardzo popada w huśtawki nastrojów, jest taka neurotyczna, nerwowa, też to może zwiastować problemy w relacji. Podam Ci przykład. Jeśli siedzisz z dziewczyną i spadła książka i ona aż tak podskoczyła, jest nerwowa. Oczywiście to może być spowodowane tym stresem pourazowym w dzieciństwie, ale też przykładowo kobiety często toksyczne mają manię natręctw. To może być kobieta, która wymusza na tobie na przykład, żebyś jechał 50 na godzinę, bo boi się większej prędkości, jest przewrażliwiona. To może być kobieta, która wymusza na tobie, żebyś się meldował, jak jedziesz do pracy i wracasz, żeby cię zweryfikować, czy dojechałeś. Teoretycznie mówi o tym, że się o ciebie martwi, ale ona chce sprawdzić, czy jesteś wierny, czy jesteś facetem, który oczywiście będzie szczerze angażował się w relację, no bo ona ma niską samoocenę i nie wierzy w to. To może być kobieta, która popada dosłownie w histerię, bo dzwoni do ciebie, że tam u niej w domu jej ojciec się znowu upił, czy są jakieś problemy. I to wszystko powoduje, że ty też czujesz się taki nerwowy, niespokojny, bo jakby ona cały czas powoduje awantury, gdzie nic takiego się nie wydarzyło. O, przypadek takiej narcyzki na przykład, dziecko gdzieś tam się przewróciło, nic mu się nie stało, a ona dzwoni, histeria, po prostu od razu płacz, że będzie jechać do szpitala. To często pokazuje, że kobieta jest bardzo taka impulsywna, niestabilna. Oczywiście chce dobrze dla dziecka, nie przeczę, że nie, ale w tych sytuacjach na ogół też jest drugie dno i taka kobieta jest niesamowicie wysoko wrażliwa, co się przekłada na duże problemy z facetami, bo wiesz, z jednej strony jest uśmiechnięta, z drugiej strony się złości i to wszystko będzie prowokować kłótnie. Ta relacja będzie taka burzliwa, nerwowa, niespokojna, dlatego polecam uważać na tego typu kobiety, bo w wielu sytuacjach możesz się mocno zdziwić, jak gorzko smakuje taka relacja. Polecam uważać. W tym tygodniu przygotowałem coś dla Ciebie. Pakiet 20 kursów możesz pobrać 70% taniej do czwartku do północy. Skorzystaj, dużo wartościowej wiedzy w niskiej cenie.
promocja.uwodzeniewdzień.pl. Wejdź sobie pod tego linka i pobierz te wszystkie materiały w dużo niższej cenie do czwartku do północy. Absolutnie genialna wiedza, fantastyczne treści, gdzie pokazuję, jak rozmawiać z kobietami, jak je uwodzić, jak na nie wpływać, jak rozwijać relacje, jak pisać do kobiet, jak budzić w kobietach dużo przyjemności, rozkoszy. Tego wszystkiego dowiesz się w tym pakiecie. Bardzo dużo konkretnej wiedzy, która działa, jest skuteczna. Pobierz sobie te wszystkie materiały do czwartku do północy. Jeszcze 70% taniej. Naprawdę warto skorzystać. promocja.uwodzeniewdzień.pl. Wejdź pod tego linka i pobierz to wszystko taniej. Sam się zdziwisz, jak szybko pozbędziesz się problemów z kobietami i jak łatwo odzyskasz swoją dziewczynę. Gorąco polecam, bo jestem przekonany, że te materiały zmienią Twoje życie. Korzystaj póki czas.